Cześć, z tej strony Frodo. Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tomb Raider trzy Lost Artefact dodatek Gold. Mm, to jest ostatni, słuchajcie, etap. Zaczęliśmy tutaj sobie na środku. Ja szybko skoczyłem, bo leciał na nas właśnie taki jeden wielki głaz. Też bardzo fajny, ciekawy, klimatyczny level. W zasadzie to nie wiem w sumie, gdzie my jesteśmy. Tam po drugiej stronie też jest taki wielki głaz. I teraz chciałbym sobie, słuchajcie, wziąć jakoś ominąć go. Może sobie zapiszę. Um, może mi się uda. Bo po co? Dobra. Wow. Dobra, udało się. Zabierzemy wszystko. Mówię, że nie wiem, jak, gdzie jesteśmy, dlatego że tak jakoś to się dziwnie stało. E, przekazaliśmy nasz ten artefakt temu umarlakowi i od razu nas przeniosło właśnie tutaj w takie dziwne miejsce. I tutaj, słuchajcie, chodzą też takie umarlaki. Mówię umarlaki, dlatego że oni po prostu nie mają, oni mają wyrwane wnętrzności. Dziwnie to trochę wygląda. O. O, pełno tutaj jakichś też takich fruwających trupów. Jeszcze tylko sobie tutaj zejdę. I, i, i co my tutaj mamy na dole? Apteczki. Dobra.
O, oni tacy dziwni są. Tutaj zapalamy, słuchajcie, flary i skaczemy po takich niewidzialnych półkach. Oczywiście zapis. Dobra. Ten etap nie ma sekretów, tylko same takie właśnie znajdźki. I tutaj zaraz zobaczycie akcję, bardzo ciekawa rzecz, bo pojawi się nasza stara znajoma z Tomb Raider trzy, Sofia. Więc level polega na tym, żeby ją wykończyć ponownie. Ciekawe, jak przeżyła wtedy. Więc myślę, że też to jest jakiś, jakieś dziwne miejsce. Dobra, jeden głaz opadł. Wezmę sobie apteczkę.
Ta się tu wścieka, cały czas do nas celuje. Tylko patrzę, co my tutaj mamy. Najpierw pozbieramy wszystko, a potem znajdziemy jakieś dobre miejsce, żeby ją wykończyć. Skubana. Wow, w ostatniej chwili.
Dobra, chyba słuchajcie wszystko. A jeszcze zobaczę tam na górze, czy wszystko zebraliśmy. A, jeszcze tu mam apteczkę. No i dobra. Robimy zapis. Weźmiemy sobie jeszcze apteczkę. No i dobra. Ile tutaj mamy? trzydzieści pięć. Spróbujemy ją tutaj skasować. Tak się nie da. Już myślałem, że będzie można chociaż... O. Jest, udało się. Nawet wiele nie musiałem się tutaj męczyć, widzę. Jeden strzał i po niej. Dobrze, idziemy po artefakt. Będziemy sobie kończyć już ten etap. Tutaj już byliśmy. Przylatuje koleś balonem. A co to za koleś w ogóle? Pierwszy raz go widzę. No ale dobra. I odlatujemy stąd.
Dało się. dwanaście minutek tylko. Szybko, krótko. Króciutki taki e, końcowy etap właśnie z Tomb Raider Gold trzy. The Lost Artefact. No i cóż, przeszliśmy całą. Nic innego mi nie pozostaje, jak zaprosić was na Tomb Raider cztery The Last Revolution, ostatnia rewolucja. I tak sobie właśnie zacznę e, kolejną serię. Do zobaczenia w Tomb Raider cztery. Trzymajcie się. Cześć.